16 kwietnia 2024 roku na terenie należącym do Zespołu Szkół Samochodowych we Włocławku odbyły się indywidualne i drużynowe Mistrzostwa Włocławka SZS w biegach przełajowych. Uczestnicy rywalizowali w trzech kategoriach: Igrzyskach Dzieci, Igrzyskach Młodzieży Szkolnej oraz Licealiadzie. W zawodach udział wzięli przedstawiciele 9 szkół podstawowych oraz 8 ponadpodstawowych. Łącznie wystartowało 300 biegaczy. Warto zaznaczyć, że w biegach indywidualnych trzecie miejsce zdobyła uczennica naszej szkoły, Noemi Orzechowska z klasy trzeciej TDC. W kategorii drużynowej chłopców czwartą pozycję wywalczyli Piastowski Konrad, Sekuła Cezary i Sieracki Bartosz z klasy czwartej TSA, Kołodziejczyk Adam i Wojdyła Oliwier z klasy pierwszej TDC, Grodzicki Alan, klasa pierwsza CZ, Przybysz Kacper, klasa druga AZ oraz Konwent Gabriel, klasa druga BZ. Za organizację odpowiadali pani Mikołajewska Elżbieta oraz pan Wierzbicki Dariusz, nauczyciele Zespołu Szkół Samochodowych we Włocławku.